Siemaneczko, z tej strony Ogień i to jest piąty, od... chyba piąty. Dobra, kolejny odcinek z serii Notes Podróżnika. I tak, y, między odcinkami dość dużo zakopałem. O, tyle mam. Dzisiaj będziemy szukać obsydiana. Ale najpierw to przepalmy. Czemu tego jeszcze nie przepaliłem? Dlaczego? Się pytam dlaczego. Dobra, weźmy to. Kobla. Mam nowy kilofce, skraftowałem. Skraftowałem. Jedzenia i tak mam mało. A tu jest farma. Idziemy w dół. Nie wiem, ale mi się wydaje, że lepsza by była drabina. Tak. Jeszcze tego nie oznaczyłem. Zombie. Dobra, gdzie to miało być surowce? Tu są surowce. Diaksy. Lecimy po resztę. Wejdziemy. Ach. Domek. Poczekajcie, spróbuję coś ogarnąć. Dobra, ale nie wiem jak. Chciałem zrobić, żeby było widać potworki i tak dalej, ale nie wiem jak to. Idźmy jeszcze do magazynu, albo poczekajmy. Widzimy się, jak weźmie i się to przepali. Dobra, ziomeczki, wszystko się jeszcze nie przepaliło. Idziemy tu i dzisiaj zrobimy... Nie, farmę mamy. Co ja chciałem zrobić? Ale dobra. Tak, gdzie jest kobelek? Krówkę mamy, to się z niej posłużymy i zrobimy z tabliczki. Aha, mało tego. Weźmy to, poukładajmy to w skrzyneczce. Upsa. I jeszcze jedno. Zrobi nasionko. Dobra, weźmy i teraz tu, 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 tu. I... O, i tak poukładamy. No. Tutaj włóżmy to, złotko, narzędzia. To. Tutaj możemy wrzucić to. Weźmy wiaderko. Mam kości jakieś? Pięć. Mam jedno jabłko, to zjedzmy jabłko.
Nie będę brał, jak chcecie. Dobra. Ja już bym sobie chciał brać i enchantować. Diaksy są na dole. Wszystko. No, co ja dzisiaj będę tak chodził pełno? A jeszcze coś miałem sprawdzić. Nie, wszystko wziąłem. Dobra, lecimy. Czekajcie na chwilę. Dobra, może teraz będzie lepiej. Będziecie mnie lepiej słychać. Możliwe, że tam nie będzie słychać, to się zrobi punkt i się podwyższy głos. W tym odcinku raczej nie będę wam pokazywał tego, gdzie kopałem moje rzeczy. Powiem wam, że w kanionie. Szedłem i po prostu znajdowałem. Słyszę tego potworka. Mam torcze. Dobra, wykopmy sobie tu. Zejdźmy sobie do poziomu diaksów i pójdziemy gdzieś kopać. I tak to wszystko pewno wydam. Drewno. Tu jest drewno. Mm. Mało drewna, trzeba też będzie dokopać. Dozbierać patyczki. Mieczyk robić? Robić mieczyk. Się od razu weźmie i będzie enchantować. O, sobie wykopiemy. Się weźmie książki, się zdobędzie trzcina i będzie dobrze. To, to, to do jedzenia. Drewna by się przydało. Idziemy jeszcze na górę. Dziesiąty level by się przydało w coś go zagospodarować. Ten dziesiąty level. Aha, noc już jest, to się prześpimy jeszcze. Gdzie są potwory? Iść czy nie iść? Albo nie. Ile jest? dwadzieścia dwa. To zrobimy sobie zbroję. I wtedy wyjdziemy się potłuc z potworkami. Brakuje mi dwa. Przepraszam was za to. Ale cóż. Brakuje mi jeszcze jednego, okej. Czego mi brakuje? Hełmu, mi brakuje hełmu. Dobra, lecimy się tłuc z potworkami. No, spadaj, spadaj, szkielet. No jak to jest możliwe, że on tak we mnie trafia, jak latam? O, marchewka. Posadzę sobie marchewkę. Jest good. Teraz pójdziemy się przespać. Okej.
Dobra. I mamy marchewkę. Zjedzmy sobie rotten flesze. O, mamy cztery kostki. dwanaście. Dobra. Zostało mi jeszcze jedno. Ok, teraz pozbieramy sobie całe zboże. No i troszkę pszenicy ma. Jestem do przodu. Okej. Tutaj sobie posadźmy marcheweczki. Niech się rosną. Pójdźmy jeszcze rozmnóż... Albo nie, nie będziemy rozmnażać. Zróbmy sobie trzy chlebki. A jedzmy ten chleb. Dobra, trzy chlebki, pszeniczka. Niech mi się życie zregeneruje. Weźmy jeszcze łuk. Mam pięć strzałów. Na jakiś czas mi weźmie i wystarczy. Trochę kobla może się przydać. To co? Ile to ma już? dwadzieścia pięć. Okej, idziemy. Życie niech mi się weźmie i zregeneruje. Ja pójdę po wodę. Okej. Leć. Teraz pójdziemy pokopać. Włączmy sobie tego. Jestem dopiero na czterdziestym bloku. By znaleźć tutaj jakiś cave, to jest pytanie. Czy mamy ten diaks kilofik, to szybciej pójdzie. Kopanie. Aha. Zombie, żelazo. Dobra, tutaj nic nie ma. Obyśmy natrafili na te, na lawę. Najlepiej dużo lawy. Minimum cztery, a tam się świeci, to pewno lawa jest. Tutaj też się coś świeci. Dobra, weźmy sobie, wykopmy, oświeć. Niech nas oświeci. I kopniemy dalej. Okej. Okay. Zabiega może z łuku. Uszkodźmy, a idź. Jest lawa.
Na strzała. Weźmy złotko. Pewnie tutaj diaksów nie napotkam. Nie, ale jakaś tam minimalna szansa jest. Nie pamiętam od którego bloku, chyba od dwunastego się diaksy spotyka. Pewno jest zombie jeszcze, jest. Umieraj. Patrz, masz wodę. Tu zróbmy. Aha. Więcej lawy. Więcej lawy. Nie wiem, ale rozwalam wam propozycję, bo tu jest strasznie dużo zombie. Pozycję. Gin. Aha, creepy. O, zabiłem go, zdążyłem. Weźmy wodę. Torch. Pozbierajmy to w żelazo, bo żelaza na razie to dość mało jest, a może się jeszcze no, dużo rzeczy przydać. Tam nie idę. Zalepmy to. Okej. Okay. Wykopmy to. Ja myślę, zrobię tutaj wam takie szybkie przyspieszenie, jak, żebyście widzieli, jak kopię obsa. Tak. To widzimy się za chwilę. Dobra, już jestem. Już wykopałem cztery obsydianu. Właśnie sobie zdałem sprawę, że tamte pięć diaksów, które znalazłem, yy, właśnie zmarnowałem, bo dwa diaksy są potrzebne do enchantu. No ale cóż, mam piętnasty level. Sobie zapiszmy tutaj waypointa, jak to było. A, V chyba. Nie, C. No. Już tak. Cave. X. Dobra, weźmy sobie, zmieńmy kolorek. A zielony już jest. Um, o tak, czerwony. Niech będzie czerwony. No. Wow! To by się przydało wziąć i zalać.
Dobra. Którędy ja tutaj przycho- przyszedłem? Hmm, dobra, tak idziemy. Lecimy, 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 lecimy. Węgla trochę nakopmy jeszcze. No dość blisko domku. Kopmy troszkę. Więcej na razie. Przyjdę tutaj, zapisałem sobie waypointa. Idziemy do góry. Hopsa. Hops. Jak ja przyszedłem tutaj, tędy przyszedłem. Lecimy up, up, up. Dobra. Wiecie co? Spotkamy się, jak znajdę diaksy. Albo raczej to będzie... Nie, zakończę w następnym odcinku. Weźmiemy i w następnym odcinku, jak już będę miał diaksy, to weźmiemy i no to dzięki, cześć i na razie. Pa!